Witam, witam, MexicanoTV! Jako jedyny otwieram wam drzwi!
Jest sobota, więc wracam
No, słuchajcie, chłopaki mi pozwolili na to, żebym to nagrał. Także <laughs> w cztery D kurwa jeszcze będzie mógł nagrywać. Jak się uśmiejemy. On się śmieje, ten kierowca się śmieje. Muza leci zajebista. Dawaj to muzę. Ach, o Boże święty. Kurwa. Już obafam na maksa. Ale chłopaku będę prowadził. E, zaraz be, żarty się skończą. To jest właśnie Sylwester. Twoje zdrowie. Mm. Coś cicho się, coś cicho się zrobiło. Ja już nie, już nie.
Popek Mateo,
No kurwa, teraz to kozacko będziecie musieli się pokazać, pokazać. Po co mi to? Ja nie chcę.
dzisiaj wchodzi
Nie chcę jeść, kurwa.
mierząc wzrokiem stado
Nie chcę. Kurwa.
Jakie wy jesteście łatwe.
Nie chcę, ja nie jestem kurwa stanią do jedzenia. Dobra, jesteśmy. Na pewno, na pewno, na, te, na pewno ten materiał, słuchajcie, widzowie, ten materiał się pokaże.
Skakujesz na stół, tyle macie rodziców.
Nie wiem, kto ma wskakiwać na stół, ale nie wiem. <laughs> Kto ma wskakiwać na stół? No.
Zero wstydu, Boże mój. Dajesz, dajesz mi telefon swój.
Nieźle.
W domu nic nie powiesz mu.
Kurwa, jeszcze teraz muszę, kurwa, was oprowadzić.
Ciebie się nie liczy już. Odwołałaś dla nas ślub.
Dziękuję. Dziękuję dla was. Dla widzów. Dziękuję. Ja dziękuję. Ja dziękuję dla was.
Nie mów mu nic, nic nie mów mu.
Ej, ja was kurwa teraz oprowadzę. Teraz to ja was oprowadzę. Eee, skończy się śmiech.
Nie zwyzywam cię o tak.
No, oprowadzę, oprowadzę was.
W domu czeka
Bądźcie tylko
jemu będzie
<laughs> Ten kapturzył się zakapturzył.
Nawet, nawet, nawet jak nie zawinę cię. To, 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 to zrobi z przyjemnością, to mój brat.
<laughs> Nie?
Co ci, co ci, co ci chodzi po głowie, wiem. Wiem, nie chodzi ci o hajs.
Więc dziś spędzisz
Wy złą stroną jedziecie.
będziesz małą Lady Pank. Złamać wszystkie swe zasady chcesz. Chcesz spróbować chociaż raz. Kręci ciebie to szaleństwo.
Dobra. Lecimy, lecimy z tym.
Tak jak twoja dupa kręci się.
Zobaczymy. Nie wiem, po co wy jedziecie tam, ale nie mam pojęcia zielonego.
Chciałaby spełnienia swoich snów. Z nami chciałaby dziś spełnić się, spełnić się.
Impreza trwa, impreza trwa, tańcz kuchnia, tańcz, tańcz kuchnia, tańcz.
Dobra, kończymy to.
Zachowasz twarz, zachowasz twarz. Dziś nie ma szans, nie ma szans, więc.
Nie mów mu nic, nic, nie mów.
A, dopiero zawrotkę robisz.
Nie mów mu nic, nic, nie mów.
Bez sensu.
Nie mów mu nic, nic, nie mów mu. Nie mów mu nic, nie mów mu nic.
Żyjesz, jesteś. No chuj, będziesz na wizji.
Nie mów mu nic, nic, nie mów mu. Nie mów mu nic, nic, nie mów mu. Nie mów mu nic, nic, nie mów mu. Nie mów mu nic, nie mów mu nic.
Dobra, kończymy tą rozmowę. Dziękuję widzom. I dziękuję, i dziękuję również e, tym panom. To dziękuję.
Pozdro.
Pozdro?
Pozdro Meksyk.
No, pozdro dla was.
Ulubiona publiczność.
To wy jesteście najważniejsi. Z tego względu, że ten kanał sami robicie.